Ale, ale, dzisiaj, moi drodzy, jestem bardzo poirytowany. Zaraz wam opowiem dlaczego, no naprawdę dzieją się złe rzeczy. I, przeciwnicy mnie denerwują, ale doprowadzają mnie do szału niesamowitego. Moi drodzy, przed tym mam nadzieję, że wstawicie się za mną, zostawicie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem oraz subskrypcję na tym kanale, żeby mi poprawić humorek. Tysiąc subów brakuje do stu tysięcy, dlatego zasubskrybujcie ten kanał, moi drodzy, i lecimy po sto tysięcy. Dopóki se nie skoczę żelkiem, to... No, mam nadzieję, że zdążyliście już. Dop- o, dopóki nie, nie wyląduję. Poczekajmy. Macie dużo czasu, to jest dużo sekund. Dużo czasu. Jeszcze, jeszcze, kto zdążył? Uwaga, kto zdążył? Mam nadzieję, że każdy zdąży. Wy- wystarczyło czasu. Bardzo dziękuję wszystkim, moi drodzy. Oczywiście już wam opowiadam całą historię i oczywiście moją baśń, która przydarzyła się w moim życiu. Deyv, zwany Żabka, Żabulec Zielony, zgapił nawet kolor, ale Żabulec Zielony ukradł mi najlepszy miecz z gry oraz najlepszy kilof z gry. No może nie najlepszy kilof z gry, ale najlepszy miecz z gry. I nie wiem, pójdę do niego i... O, chyba że on do mnie przyjdzie, nie wiem, bo powiedział, że mi odda po odcinku, bo nagrywaliśmy do niego odcinek, na który zapraszam. Nie wiem, czemu mówię zapraszam. Wpadnijcie do niego i napiszcie w komentarzu mu: Palion się zdenerwował. Tak, napiszcie mu tak. Moi drodzy, nie wiem, gdzie on jest, <clears throat> ale jebać was. <laughs>
<laughs> Ale to, że byłem pisany, jest spoko, tylko dlaczego to pisałeś?
Nie, to wstałem, nie wiem, czemu powiedziałem jebać was.
<laughs>
Jezu, tak tego nie wyciąć. Dobra. Gdzie ty jesteś?
W zamku przyjdź tu.
Dobra.
Na dziedzińcu, przed wejściem.
Dobra, dobra. Moi drodzy, pora zrobić skoka na Małysza i lecimy po niego. Gdzie on jest? O kurde, ale po- za mocno poleciałem. Mam nadzieję, że mnie nie zauważył. Może się wkur... O Jezu!
Co ty tutaj robisz? Co ty tu robisz?
Nie, dobrze, dobrze, ale mnie zdenerwowałeś teraz, nawet tym, że mówisz do mnie.
Co ty tutaj robisz?
<laughs> Musimy porozmawiać.
Dobra, ale uspokój się i nie skacz po moim zamku. Wyjdź stąd w ogóle, idź stąd.
A, czekaj, widzowie, w ogóle jestem bez czapki, nie wiem czy widzicie, ale przestań, bo mówię.
Wyjdź z pałacu. Ale...
<laughs>
Ale wyjdź z pałacu.
Widzowie, jestem bez czapki, bo w miarę sobie ułożyłem włosy, że nie widać aż takiego pędzla, więc nie jest aż tak źle. Dobrze, przejdźmy do rozmowy.
Co ty chcesz? Co ty chcesz?
Odmiałeś, ale powiedziałeś, że mi oddasz itemy, co jest? No nawet trzymasz to w ręku!
Fajne sobie mnie skraftowałem, nie? <laughs>
Oddaj, ale czemu tego nie chcesz oddać?
Co? Ale co ci mam oddać? Jest mój.
Nie.
Jak nie? Nawet kilof mam. Zobacz, jaki fajny.
O, <laughs> nie.
Co? Fajne mam, fajne.
Byłeś moim przyjacielem, a teraz jesteś tchórzem i kasztanem.
Ale zasłuchaj w tym momencie, w tym momencie usłuchaj mojego toku mówienia.
Jezu! Zaraz zginę, nie bij mnie drugi raz, no.
Idziesz, idziesz, idziesz za mną w tym momencie, ja cię prowadzę w...
No weź żabka, skacz se, weź se na tą lilię może.
Nie, dostajesz drugiego hita, ale w tym momencie, no to w tym, ale w tym momencie idziesz za mną.
Nie, bo ginę. Jest, no. Połóż się tu. Żabki leżą na tym.
No nie mo...
Żabki nie mówią. No i oddaj.
Nie mogę. Zaraz ja ci dam, nie mówię, <laughs> oddaj. Idziesz, idziesz tam.
<laughs> Gdzie?
Idziesz tam, gdzie, idziesz za mną. Idziesz za mną w tym momencie.
Po co?
Idziesz, idziesz teraz.
Czemu?
Musisz się zamienić w słuch i tego posłuchać. Idziesz tutaj.
<laughs> Co?
Idziesz, idziesz w to miejsce. Ale gdzie się cofiesz?
Tu jest gdzieś jakaś... Tu jest gdzieś jakaś tajna baza.
Co oglądasz? Nie ma tajnej bazy tutaj.
Tajna baza?
Nie ma. Oddaj te obrazy.
Kurde. O! O! O!
Dobra, jest spoko.
No ale jest, to jest spoko.
Idziesz na dół.
No tu na pewno jest gdzieś tajna baza, nie mów mi.
Nie ma tutaj tajnej bazy, nie interesuj się nie swoimi sprawami.
Tu jest... Ja ją znajdę, ja ją znajdę, ja ją znajdę.
Nie interesuj się, bo dostaniesz z miecza, dostaniesz z miecza, jak się nie uspokoisz. Już? Już? Jesteś spokojny?
Widzowie, tam jest tajna baza, tam jest tajna baza, widzowie.
Opanowałeś się? Idziesz. Idziesz w tym momencie tam na dół. Widzisz to przejście, te małe tutaj na prawo?
O, czekaj, da, daj mi to.
Zostaw to.
To jest moje.
Idź stąd. <laughs> Tutaj wchodzisz do tego pomieszczenia, w tym momencie.
No co ty zbudowałeś?
To ty to zrobiłeś. To już nie pamiętasz?
Nigdy w życiu.
Idziesz na dół.
Nigdy w życiu.
Schodzisz teraz na dół. Idź tam. Idź na dół. Idziesz na dół. No nie odbijaj się.
<laughs> O, czemu nie urosłeś?
Idziesz na dół. Bo ty te, kurde, niszczysz tu wszystko.
Poczekaj, ale boli mnie! Możesz mnie zostawić?
No to... Nie, idź, idź tam.
<laughs> No nie!
To nie urośnie tutaj.
Ale...
Idź stąd.
Dawid, ale...
Ale wchodzisz tu.
Gdzie mam wejść? Poczekaj.
Ale ty już wiesz, gdzie masz wejść nawet.
Pocze- poczekaj!
Nie.
Poczekaj, poczekaj.
Stój. Wchodzisz tam.
Tam jest zombie!
No bo no to poradzisz sobie z nim, to jest twój test.
No. Dawid, ale porozma...
Ale wejdź.
<laughs> Poczekaj!
Ale nie! Nie, posłuchaj mnie w tym momencie, ponieważ się powtarzać nie będę tutaj drugi raz.
Nie!
Gdzie ty idziesz? Co ty robisz w tym momencie tam?
<laughs> O, ty. O nie! <laughs> No co ty robisz?
Słuchaj mnie, bo nie będę się powtarzać.
Wychodzę. Tu jest dziura.
No nie, nie, w tym momencie mnie...
Ja już poszedłem.
Jak jest dziura?
Jo!
Nie! Nie!
<laughs>
Nie zatrzym się! I tak nie wyjdziesz. I tak nie wyjdziesz. A ja sobie teraz z tobą tutaj porozmawiam. Oddaj mi twoje wszystkie itemy. W tym momencie.
Ale... <laughs> Jeszcze jest śmiesznie, że ci się nie zmieszczą. <laughs>
Z, a nie, no to oddaj mi... O, wszystko spakuj do plecaka, daj mi plecak.
Nie.
Tak, nie, w tym momencie albo zostajesz zabity.
No dobra. Niech ci będzie.
Bez dyskusji. Nie dyskutujesz w ogóle.
Niech ci będzie tchórzu. Niech ci będzie tchórzu.
Nie dyskutujemy w ogóle, nie ma rozmowy.
Dobra.
Rozmowa jest zakończona.
Dobra, poczekaj.
Ale zaraz ja ci powiem, dlaczego tak robimy, ale musisz mi najpierw wszystko oddać, żebym ci mógł zaufać.
Dobrze.
Musisz to zrobić.
Dobrze.
Musisz to szybko uczynić. Oddaj mi te itemy już. Twój czas minął. Dobra. A zbroja? Przecież tutaj nic nie ma. Wkładaj wszystko do tego plecaka i mnie nie denerwuj.
Jak nic nie ma? Jak nic, jak nic nie, nie ma? No co ty mówisz?
Dobra. Oddawaj itemy. Oddawaj itemy.
Dobra, teraz mnie usłuchaj. Trafiłeś do złej drużyny. Nie może tak być. Jesteś tutaj zamknięty, ponieważ będziesz nam dyktował wszystko, co oni będą chcieli zrobić. Oni ciebie nie uratują. Jesteś w tym momencie zamknięty.
Kto? Jak nie? No, koledzy mnie uratują, co ty mówisz?
Nie, oni nie dadzą rady. Mamy armaty. Za, zasłuchaj teraz, co ja ci powiem.
Za- <laughs> Zasłuchaj.
W tym momencie...
Zauważ.
W tym, <laughs> w tym momencie jesteś naszym tak naprawdę takim chłopem, co nam będzie wszystko mówił, co mamy zrobić, żeby, żeby ich rozwalić.
Postaw.
Więc teraz co?
<laughs>
Dźwignię? <laughs> Chciałbyś.
Postaw.
Chciałbyś, no chciałbyś.
No ale, ale, ale musi być.
Nie postawisz dźwigni. Nie ma szans.
Czemu nie jesteś tak głupi, żeby postawić ten dźwig?
<laughs> Nie ma szans. Nie ma szans, że postawię tą dźwignię.
No.
Słuchaj. Musisz mi powiedzieć wszystko, co oni mają, a wtedy cię uwolnię. Ale jak ja ciebie uwolnię, to oni wtedy będą chcieli ciebie zabić, czyli będziesz musiał uciekać i tak.
Ja się ciągle śmieję. Widzowie, przepraszam, lecimy dalej, no.
Musisz mi powiedzieć wszystkie tajne informacje tamtego zamku. Żeby wy...
Czekaj, bo się drapałem się po czole, nie słyszałem.
żebyśmy...
Dawaj teraz, no.
Ale nie, nie, bo mnie irytujesz już powoli i dostajesz teraz z łuku.
<laughs> No. Dobra, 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 mów.
Dlaczego? Nie, musisz mi powiedzieć wszystkie tajne informacje tamtych chłopaków, co są w tamtej, w tamtym zamku.
<laughs> Ale ja nic nie wiem, naprawdę.
Jak możesz nic nie wiedzieć, jak z nimi mieszkasz dwadzieścia cztery godziny na dobę, tyle godzin na dzień?
No nic, nic nie wiem.
Niemożliwe, żebyś nic nie wiedział. Mów wszystkie twoje sekrety, albo sobie stąd pójdę.
Nic nie wiem. No naprawdę.
I rozmowa będzie zakończona.
Jo!
Powiedz mi, co ci to dało. <laughs> Powiedz mi, co ci to dało, kolego.
<laughs> Jo kurde!
<laughs> Ale powiedz mi, ale, ale, ale zauważ to, że to mi to nic nie da. To i tak by nic nie dało i tak. Posuń się. Dobra.
Da mi dźwignię?
Widzę, że...
<laughs>
Widzę, że musimy rozmawiać w troszeczkę inny sposób.
Nie, dobra. Widzowie, ale zauważcie, że on jest srogi dosyć.
<laughs>
O! O! Oddaj.
Albo mi to dasz, albo... <laughs> Nie, nie zrobisz tego.
<laughs> Nie zabijesz mnie, bo już będę poza.
Zabiję ciebie.
Nie, będę poza. Nie, nie zrobisz tak.
Zabiję cię.
Przestań.
Zabiję cię. Oddaj, oddaj mi to.
Uspokój się, nic nie robię.
Oddaj mi to, oddaj mi to, bo zostaniesz zabity.
Prze przestań.
Oddaj mi to, bo zostaniesz zabity.
No co jest?
<laughs> Idziesz stąd, nie pozwolę ci stąd iść.
<laughs> Zginie, dobrze, zabij mnie. Zabij mnie, dobrze. Jedno serce.
Dzięki.
No nie!
Haha. Teraz tak.
No czemu mnie bijesz ciągle?
Słuchaj.
<laughs>
Sprawa wygląda... <laughs>
No dobra, weź mnie wypuść.
Sprawa wygląda teraz w ten sposób. Nie, słuchaj. Jesteś tutaj zamknięty, dopóki mi nie powiesz wszystkich... No nie, <laughs> ty chyba teraz żarty ze mnie robisz.
<laughs> Ej, bo mnie zabijesz. O kurde, ile tych bloków tu jest?
Ej, co ty zrobiłeś? Ło, to były drzwi otwarte, a ty tego nie zauważyłeś.
Co? Nie gadaj!
Ale jesteś...
O!
Ale to ci nic nie da i tak, bo ja tutaj... Nie!
O!
Nie!
Zabijesz mnie za pół serca, pół serca! Uwolniony! <laughs> Nie, no uwolniłem się, widzowie.
Teraz zatrzym się.
No nie, moi drodzy, on mnie to czemu mi zabierasz itemy?
Zatrzym się, albo zostanie pogorszona twoja sytuacja.
<laughs> No kurde! Przestań. Moi drodzy.
Zostajesz tutaj. Zostajesz...
<laughs>
Nie, nie. Zostajesz zabity kolejny raz, jak teraz się nie zatrzymiesz.
O! Ucieczka! Ucieczka! Szybko! <laughs> Szybko! Boże, nie mam glutka, nie mam glutka.
Zatrzym się, albo zostaniesz zabity.
Widzowie! Widzowie!
Zatrzym się, albo zostaniesz zabity.
Widzowie, pomóżcie! Proszę!
Zatrzym się, albo zostaniesz naprawdę mocno zabity.
Boże, jestem... Ja, ja, ja się czuję jak w horrorze ucieczka z więzienia.
Ale zostaniesz tak mocno zabity, zatrzym się.
Boże, on mnie goni. Potrzebuję pomocy.
<laughs> Zatrzym się.
O, co to? Coś rzuciłem! No kurde! Ej, stary, ja czymś rzuciłem, coś odpaliłem.
Dobra, zatrzym się.
Mhm.
W tym momencie masz się zatrzymać, bo i tak nie możesz nic zrobić.
Widzowie, nie uda mi się uczyć marzelka.
Idziesz do lochów i jesteś tam zamknięty. Dopóki nie, nie wygramy wojny. Rozumiesz?
<laughs>
<laughs> Jesteś zamknięty. To twój koniec.
Ale ja sobie z ciebie jaja robię, hopie.
<laughs> Masne jaja.
<laughs>
Zostajesz zamknięty i lepiej nie dyskutuj, bo i tak ciebie zabiję. No jak ty to możesz dalej niszczyć, jak ja cię atakuję? To jest zepsute.
Przestań, bo zginę. Co ty robisz?
<laughs> Oddaj mi to drewno, albo zostaniesz zabity. Ale czemu ty się palisz?
No bo zginę i zrespię się gdzie indziej.
Co ty zrobiłeś? Ale ja już mam przygotowany na ciebie hak.
Nie, widzowie, on oszukuje, ja nie wiem.
Bo masz się mnie słuchać, bo musisz nam pomóc wygrać tą wojnę, a wtedy będziemy kolegami.
No dobra, niech ci będzie, jeżeli tak... Dobra, ale serio, jeżeli... Okej.
Jeżeli wygramy z nimi wojnę, to zostajemy kolegami i jesteś z nami w zamku.
Dobra.
Ale musimy z nimi wygrać wojnę, więc musisz mi powiedzieć wszystkie twoje tajemnice i wasze tajemnice, więc najpierw idziesz do lochu.
Ale ja nie znam. Ja ci pokazałem.
No to właśnie, no to to ugramy, no to to jakoś ugramy, ale to ugramy w taki sposób, że to ugramy tak, że oni po ciebie przyjdą, a ich wtedy zabiję. Hehe. Więc idziesz do lochów.
Będziesz przynętą.
Moi drodzy, nie podoba mi się to.
Ale wyjdzie, ale wyjdzie ci to na dobre. Mówię ci.
Nie podoba mi się to.
Ale nie chodź sobie po naszym zamku, idziesz do lochów, nie masz tutaj wstępu! Nie masz tutaj wstępu!
<laughs> Jezus, ale to jest groźnie.
Zostaw to. Do lochu. Do lochów! O nie.
<laughs>
Zepsułem wejście.
A! Nie
Wejdź do lochów i się zatrzym. W tym momencie. Idź do lochów, idziesz do lochów.
Kurde.
Nie, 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 idziesz do lochów.
O!
Tam nic nie ma.
<laughs> Tam musi coś być.
Idziesz do lochów. Idziesz do lochów albo zostajesz zabity.
Dobrze. Jezu, dobrze, przepraszam, że ci wszystko zniszczyłem teraz. Dobrze.
Idziesz do lochów i zosta- albo zostajesz zabity.
Nie, dobrze. Widzowie, ja, ja przestaję tak robić. Dobrze.
Idziesz do lochów.
Dobrze.
Siedzisz tu, ale nie, idziesz do tego na dole, bo on jest gorszy. Idziesz do tego na dole. Idziesz tutaj.
Kurde!
Masz tam małą potyczkę teraz. Dobra, pomogę ci. Masz szczęście, że tutaj byłem.
<laughs> No i co teraz?
I zostajesz tam. To jest koniec. I oni po ciebie przyjdą i wtedy wygramy wojnę.
Koniec. Nie wiem, widzowie, nie podoba mi się to, co tu się dzieje. Mi jest słabo, nie mam żarcia, widzowie. Żegnam się z wami. Do zobaczenia i cześć.